Surprise. Nawet wyszło.
Oh baby, a triple! Oh yeah!
Dobry, z tej strony Luigi, a za mną jest.
Dębowy mocny.
A oto czwarty odcinek rewanży, sezon drugi. Właściwie to sezon drugi to są rewanże. Ale przejdźmy do tego, co najważniejsze na początek, czyli do
Pojedynku.
banów, idioto, banów. No, nie widzisz, co tu jest?
A
To tło w Paincie robione, nie widzisz tego? No tak nie widzisz, bo my dopiero nagrywamy, później będę to montować. Ale przejdźmy do rzeczy. Ja banuję pierwszy i kogo ja ci zbanuję? Ja będę chujem gruby.
Oj, to ja się odpłacę nad wioską. Demon mam.
No, Demon Man, hehe, śmieszny żart. Moja wada wymowy wrodzona daje swoje znaki, ale ja ci banuję snajpera.
Żołnierz.
No nic, dobra, to kogo jeszcze nie chcę widzieć? Demoman.
Scout.
O, ciekawe. No dobra, no to teraz jaką postać sobie tu wybrać? Ja myślę, że zacznę z... Ty mi zbanowałem żołnierza, Demomana i Scouta, więc... Medyk.
Pyro.
No to wszystko wybrane, widzimy się w grze. Jesteśmy z powrotem, wybrane postacie, zbanowani, wszystko gotowy do wyjścia.
Gotowy.
3, 2, 1, start. Czwarty pojedynek, rewanż, tym razem z Dębowym.
Leć.
I gdzie ty jesteś do cholery? Aha, tam jesteś.
Ja cię zmiażdżę.
No, ty mnie zmiażdżyć, może spróbować. O nie, to fajna tak. No, zmiażdżyłeś mnie. Mówiłem. Wiedziałem, że medyk będzie dobrą postacią, żeby zacząć. Muszę zawsze tak zaczynać. Gramy do 20 oczywiście, prawda? Jak zawsze.
Okej.
Ciekawe. Ciekawe. Dobra, gramy. Kajkolwiek jesteś, a że cię długo nie ma, przewiduję spaja.
Raczej bronię nastawiałem, ale dobra.
A. Nie wiem, już kanapka mnie zrobi w chuja, że zmienia bronię, poczekaj chwilę, jeszcze tylko chwilunia, boom, backstab. A nie, to scout. Znaczy nie mówię, że to dobrze, bo to oczywiście tragicznie, ale... W ogóle nie umiem grać w TF-a, bo uczę się grać w CSGO, nie? Ja tak wbijam i przeciwnicy zaczynają we mnie strzelać, nie? I jeden tak z 50 metrów wyciągnął AK i trafi dwoma strzałami w heada, znaczy w body i heada. I mi się smutno zrobiło. Oho, dziecko buzownika nadlatuje. No nie mogę cię trafić. O, trafiam. O, zabiłem nawet. Medyk zbyt op...
Ach, ten Bloodstalker to irytująca broń.
No. Aż tak dobra nie jest. Znaczy to jest najlepsza broń, jeśli chodzi o walkę, nie? Ale... Te trzy regeneracji to nie jest sporo, no chyba że trafiasz kilkanaście naraz, nie? To to jest dobre, ale... Tak ogólnie to nie aż tak. Dobra, pytanko kto teraz? Co to będzie? W ogóle, dlaczego, pewnie cię zastanawia, dlaczego znowu zacząłem nagrywać po 2 dniach, elo. Ładne rakiety. A wiesz, dlaczego zacząłem nagrywać? Bo Knight mi napisał, czemu nie ma filmów, tak się fajnie je ogląda i dobrze nagrywam, spadłeś.
Tak.
Idę do ciebie, idę po ciebie, a tam jesteś. <laughs> Aha, to bardzo złe. Złe. Ała, dostałem rakietą prosto w ryj. No, zginąłem. Bo ja nie jestem cienką pizdą, która ucieka.
W końcu.
Dobra, demo ma zbanowany, scout zbanowany. No. Nie za dobra postać, ale dobra. Zobaczymy, co możemy zrobić. A, to ma egzorcyzm.
Daj, muszę zaś wyjść.
Spoko, to może chociaż zdążę wyjść. Mhm. Dobra, już wychodzę. Albo nie, albo wracam. Wracam, bo mogę. No nie, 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 nie. Nie tak, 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 nie tak. Kuźwa. Jakie to jest trudne. Dobra, kij z tym, chodź tu. A, magia. Mhm. Idę po ciebie. No dawaj, dawaj. Strzelaj, ja to odbiję. Żartowałem. <laughs> Surprise. Nawet wyszło.
O kurde.
Nawet wyszło. Jakimś cudem. No, poskramiacz płomieni dostałeś, a ja nic fajnego nie dostaję. Dostałem buzownika i chciałem być dzieckiem buzownika, nie? Ale Dębowy mi zbanował skauta. W ogóle pierwszy raz widzę, jak to skauta banuje, no ale to czwarty pojedynek rewanż, więc mech. Czego się mogłem spodziewać? 1-3, nie najgorszy wynik, ale to nie jest też przewaga, Dębowy dalej może mnie dogonić. Dlaczego tak mało mówić? Dlaczego muszę sam to komentować? Pogadałbyś ze mną, a nie.
No. Oj, nie wiem. <laughs> Dobra, ci skopię tu.
Du? Chciałem powiedzieć dupsko.
No nie wiem. Strasznie długo cię nie ma, przewiduję szpiega. Okej. Mhm. Plan jest dobry. <laughs> A, zasapowałem działko. O Jezu, naprawdę? Właśnie mam taką postać, która obawiam się, że gówno może zrobić. Tak. Naprawdę, inżynier? Jest to osiągnięcie przeze mnie dostał. No nie! Jak ja nie lubię inżynierów.
Kurczę, skąd prezent za...
Nie lubię inżynierów. Czekaj. Pozwól, że wrócę i szybko zmienię jedną broń. Ponieważ obawiam się, że to będzie bezużyteczne i to może mi się bardziej przydać. Bardziej mi dupsko uratować. Tylko nie mogę tego zwalić. A? Idę po ciebie. A, o Jezu, podrzuciło mnie. Okej, mam plan, mam plan, mam plan. Wyszło! Teraz cię tylko spalić żywcem. A!
O, cholerna fla.
Jak wyszło! Nie. Jak ograł, nie? Aż się nie... A po prostu nie dowierzam. Działko tak łatwo oszukać, prawda? Potrzebujesz pomoc admina? Naciśnij kal na czacie lub do naszego chatruma. Dlaczego ja nie mam takiego chatruma, a nie co chwila ludzie na Steamie mi piszą Luigi ktoś przedłuża. Ech, wiecie. Wyczuwam szpiega. Wyczuwam szpiega tak bardzo. O kurde. Wyczułem. O! Widzę, że najlepsza broń dla szpiega. U, nożyka nie masz. Nie miałeś...
Ja.
Nożyka nie miałeś. Nie? Z pamięci nożyk.
Nie.
Jeszcze jeden raz i overkill. 5-2, nie jest źle, nie jest źle, nie jest tragicznie. Ale będę szczery, o ile nie, nawet lubię grać Pyro, to jeden na jednego nie lubię. Jakoś. Jak mam Pyro, to jakoś źle się z tym czuję, bo nie lubię nim grać. Gdzie ty jesteś? A tutaj, o Jezu. Okej. Naprawdę? Aż tak zwaliłeś skok? I co, w wodzie będziesz siedział? No ja czekam na moście, aż wyjdziesz. Bo mnie się nie chce. Bo mnie się nie chce. Jak mnie się nie chce, chłopie, to ty tego nie ogarniesz. Idziesz?
Może tak, może nie.
A ja boom! Hammer of Justice!
No,
To za sprawiedliwość, bo spadłeś do wody i muszę iść zmienić klasę, bo overkill. Zabiłem ci inżyniera, zabiłem ci szpiega, zabiłem ci skauta. Muszę zmienić. Mhm. A ja czekaj. Ja ci zbanowałem grubego. Tak. O kurde. Właśnie się kapłem, że nie zbanowałem żołnierza, to bardzo poważny błąd. O Jezu, dobra. Niechaj będzie. Aha. Gdzie jesteś? Pewnie próbujesz mnie brać od tyłu szpiegiem. Bo to nic nowego. Dlaczego tak długo zawsze wychodzisz? Wyjaśnisz mi to?
bronię przestawiam. Bo większość pod Man VS Machine mam ustawione broni.
Ale wiesz, że masz tę kategorię, nie? O. Dobra. <laughs> O. No nie, chyba aż tak tego nie zwalę. Nie zwaliłem aż tak. Domination 7-2. Pisałeś mi przed nagranem, że chcesz tą pogromcę Luigiego wygrać? Słyszałem?
Chyba to,
No coś nie wyszło. Znaczy, może wyjdzie, ale na razie ci nie wychodzi. Dobra, teraz najlepsza kampa.
to widzisz, jak jest.
Mnie zastanawia, kto tą czapkę wygra, bo od razu mówię, że mogłoby nawet 20 osób wygrać, ale... O nie. Backstab. Dobra, tak też może być. O nie, przeładowanie. No nie, do wody spadłeś. Jak się z tym czujesz? Mhm. 3, 2, 1 i tańcujemy. Obawiam się, że to nie zadziałało, jak chciałem. Ale to zadziała. Czy ty... Teraz, chłopie, poważnie się zastanawiam, czy ten kill ci zaliczyć.
Czemu?
Poszłeś się uleczyć. Miałeś full HP.
Chyba przez przypadek wpadłem. Dobra, nie zaliczaj.
Zaliczę. Choć może bym wygrał, ale raczej nie. Dobra, to zmiana.
Nie.
I żeby nie było, ja nie robię to z dobroci. Ja robię to dlatego, że nie lubię grać szpiegiem, jasne?
Aha, dobra.
O, Blutsauger, OP! OP! A teraz się nie poszłeś leczyć po walce, tak?
Czy mi się wydawało? No niestety dębowy się załamał.
Powiedział nie zdążę. Nie wiem, gdzie są te kurna leczenia. Taki
Do bazy trzeba biec. <laughs> Bo leczonka są słabe średnie w kanałach i małe w bazie, nie? No jeszcze średni przy tym. O nie, to fajna tak! Nie trafiłeś! Sprawiedliwość! To jest dwa. Czemu tak mało gadasz? Ja naprawdę nie chcę samemu komentować tej samej rodziny.
problem. O kurwa, nie wiem, co komentować.
A ej, myślisz,
Heavy'ego mi zbanowałeś.
że komentowanie pół godziny jakiegoś pojedynku, gdzie jedyny akcja rozgrywa się przez może 5 jest fajne? To nie jest takie łatwe do komentowania. Gdzie twój Blutsauger? Hammer of Justice. Overkill. Muszę zmienić klasę.
Z czego mi?
Muszę zmienić klasę. Pozostało jeszcze 20 minut gry. Muszę się spieszyć z mordowaniem dębowego. Z tego co pamiętam, to w ostatnim... Inżynier zbanowałeś mi? Chyba nie, nie zbanował.
Nie. Nie, zbanowałem ci tego, no, skauta, żołnierza i demomana.
Ta. Aha. O nie, spieg. Widzę spiega. To był najlepszy dzwon zmarłego w twoim życiu.
Ty.
Jesteśmy z powrotem, szalona rodzina. Ale nic was nie ominęło, spokojnie. Po prostu wróciłem się do bazy i uleczyłem.
Oj tam, Luigi, ja ci zastąpię rodzinę. Czekaj, jak to było?
Nie! Choćbyś chciał, nie dam ci. Byłbyś okropną rodziną. No i co? Czekaj, mam pomysł. Za dispenserem się schowam. <laughs> A nie, bo dispenser nie będzie leczył, a kysz. <laughs> Tak się bawisz? Też tak. Moja strzelba lepsza. Uuu, jaka fajna, wezmę sobie. Na pewno mam ją gdzieś w ekwipunku, nie? Jak to nie mam? Ta gra to kupa. Dobra. Szybki dispenser mocy. Zanim ten pan się odrodzi. I się muszę uleczyć. Bo jak nie, to będę miał 116 HP do walki z nim. Okej, zbudowany, teraz się leczymy. Dopóki ta fujara nie przyjdzie. Full, mogę grać. O nie. Jasny gwint, you for real.
Jazda, jazda! Jazda, chatę, kici!
Wow, ale wbita na chatę, wiesz? Wow. Wow.
Jesteś jak robi.
Jak ty to zrobiłeś?
Czekaj, zabiłem cię 3 razy, nie? Inżynierem. 3.
No.
To overkill po raz trzeci w tej rozrywce? Z mojej strony. Taki dobry gracz, hehech. No nie, jaka chujowa postać. Ech. <laughs> Ale dobra. A co do tego, że miałbyś zostać moją rodziną? Choćbyś chciał, ja ci nie dam. Takiej rodziny nie chcę.
Mówię o śpiewaniu, ale dobra.
Aha. No to śpiewaj. O nie, to na pewno nie szpieg. Haja. Haja. Haja, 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 haja. Nie wierzę.
Kur...
Zostało mi 25 HP. W sensie, bo rewalek, nie? I tak po prostu postanowiłem w ciebie szarżować, a ty nie trafiłeś. Powinno cię być teraz smutno i wstyd.
Nie.
Jest ci wstyd?
Jest bardzo...
To ja się cieszę. Mogę i tak. Działa. Strategia w BIM-u od tyłu działa. Dobra, zróbmy to tak. O Jezu, nie tak. Okej, tak. Opa. Mhm. Czekam na ciebie.
Dobra, znowu gibusowy spike. Ja pierniczę. Always spike.
L Spy. Chcesz dołączyć do naszej adminowskiej drużyny? Napisz apply. Admini na wiejskiej by się przydali. Fajny saper. Pyro Ninja do wygranej overkill po raz czwarty w tym pojedynku. Zmiana. Chłopie, wiesz, że masz 16 do 3?
Mogłem ci
To trochę, że tak powiem, kijowe staty.
Nie.
Zapomniałem, że scout zbanowany. O Jezu. Znowu to gunwo.
Same spy mi się rodzą.
No, mi też się nowy spaj narodził. Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem spaj się narodził.
Nie, raczej dzisiaj na dwufort, dzisiaj na dwufort.
Spaj się narodził, nas rozpierdzielił działka z...
Nie, Gaben pierdoła, Gaben pierdoła, znowu zrobił spaja.
Nie, czekaj. Mhm. Wbiegaj w te strzały. Czemu chcesz mnie leczyć? Szalona przelotowa. Poleciał jak Batman! To tak powiem.
I'm Batman!
Batman, nie Allah Akbar. Ty idioto. <laughs>
I'm Batman! Nie Allah Akbar,
<laughs> To mów, to dlaczego masz mikrofon na przycisk? Bo to denerwuje. <laughs> Moim zdaniem, bo tak to byś cały czas coś gadał. I byś się rage'ował na przykład, bo ja się nie wstydzę tego, że rage'uję. No, na przykład odcinek z Wiejskiej Chaty miałem tak...
A kto mówi, że chodzi o rage'owanie?
Ale ja rage'uję, bo ja lubię rage'ować, bo jestem nerwową osobą, dlatego gram w gry, w których można się łatwo zdenerwować, prawda? Idź z tym działkiem, panie. Dobra, ambasador jednak jest dobry. Nie wierzyłem w to. Bo ja nie umiałem tego używać, a teraz już w miarę mi idzie. A wiesz, dlaczego umiem trafiać heady? Bo zacząłem grać.
Dlaczego?
Bo zacząłem grać w CSGO, taka, bo to jest trudna gra i tak naprawdę ja tam cały czas zamykam i jestem do dupy graczem. Jeśli ktoś zna CS-a, to wie, o co mi chodzi. Bo to nie ma tak jak w TF-ie, czyli możesz każdą klasę pokonać.
No.
Nie, tam po prostu trafiasz na kolesia za ścianą, ten ci trafia raz heada i nie ma cię. True story! Dobra, idę po ciebie. O.
To. Yeah! Zgadłem.
Hehehe, dzwon zmarłego. Plan był dobry. Okej.
Dokonuję odwetu.
Aha! Dobra. Odwrót. O kurwa, to nie wyszło, wracam do ciebie, bo jakby co spadłem. Jakby cię to interesowało. Ja już do ciebie wracam, kochanie. Mam takie pytanie. Czekaj. Dobra, patrz, czekaj, chodź do mnie, nie bij mnie. Dzięki. Czyli jesteś po prostu chujem i nie umiesz uczciwie grać, spoko. Masz dodatkowy punkt. Ale haker do mnie pisze, pozdrawiamy hakera. Dlatego nie lubię Steama, bo mi piszą na nagraniu. Nie wiem, czy widać to, co tutaj widać, ale chyba nie. Nagrywam. Nie wiem, czy to było widać, bo nie wiem, czy widać to. Jak chciałem pokazać, co mi najgorszy spy na świecie napisał, to nie było widać na nagraniu. Działa. Nie działa. Dobre rakiety. Emocje sięgają zenitu. O nie, to strzelba, idź sobie. Dobra strzelba. Uciekaj, uciekaj, bo jak cię medyk dogoni. Cud nad Wisłą. Dębowy zginie. A chciałem ci z młotka przyjebać. Ech, 19 do 4.
Combat Medic wredna.
Tyle zrozumiałem. Dębowy używa mikrofonu.
Combat Medic to po prostu wredna klasa.
O nie, głosowanie na inną mapę! Jezus Maria. Mam w dupie. Runow. No nie! Dawaj F1. O, udało się. Zagłosowaliśmy na tą samą mapę i wybrało, jak miło. O, widzę.
Jezu. To scout. O nie. Dostałem w ryj. Tak się bawisz? Gdzie uciekasz? Tylko ja mogę pałować ludzi. <laughs> O, trafiłem. <laughs> No. Biedny dębowy, załamał się. To co
Ojeny.
Jezu!
Kończymy, kurna.
Oczy się pojawiły. 20 do 4. Mogłeś lepiej. Ja wiem, że ty potrafisz lepiej.
No wiesz, Heavy'ego nie miałem, ani Demomana.
A, no a ja też nie miałem demomana, cię pojechałem. W ogóle żałuję, że mi się snajper nie trafił. Snajperem to byś miał 20 do 0.
Tak. To nara, chyba. Nie? Czy jak?
Nie wiem, tak co kończymy. 20 do 4 wygrałeś, już mogę ci to powiedzieć. Oficjalnie wygrałeś skrzynię Manko.
Aha.
Nie mogę cię leczyć do cholery.
Czyli kolejne coś, co walnę do Daropulty.
Śmieszne. Łap, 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 łap. No nie, on mnie goni. Ja idę. Ja sobie idę. Idę na spacer. Bum. Nie trafiłem. Spokojnie jeszcze trafię. O nie, on mnie goni. No nie. No po prostu nie. No po prostu to kurwa nie wierzę. Nie odpuści, ale spokojnie, mam plan. Zjebałem. Ale jest plan. Nie wyszedł. <laughs> Emocje do końca. Tak naprawdę już wygrałem, ale ja się z nim bawię, widzicie? To była zabawa. Ja się z wami żegnam.
Ale ci kryt trafił się.
A ja się z wami żegnam. Narka.
No na.